Cześć, jestem Ola z Kolejkowa i jestem dzisiaj w Kolejkowie w Gliwicach, żeby pokazać Wam nową część makiety. Całość budowana była aż 9 miesięcy i ma 35 metrów kwadratowych, a na makiecie znajduje się aż 387 figurek. Najważniejszą częścią nowej makiety jest zamek w Będzinie, ten, który widzicie za mną. On istnieje naprawdę. Reszta makiety jest natomiast fikcją. Znajdziecie tutaj smoka, jezioro, turniej rycerski czy kata. Zresztą zobaczcie sami.